Chemioterapia to często pół roku co najmniej wyłączenia z życia zawodowego i tak naprawdę z każdego innego, brak zarobków. Chciałabym zapytać, czy powinniśmy dążyć do takiego systemu, który ograniczy absencje i działania niepożądane właśnie dzięki testom molekularnym oceniającym ekspresję genów?
Sama jestem na szczęście już pacjentką onkologiczną. Sama przeszłam pół roku chemioterapii. Jestem obciążona mutacją w genie B R C A jeden i dzięki tym testom genetycznym, e, tak naprawdę żyję, bo w odpowiednim momencie zdiagnozowano u mnie tą mutację genetyczną, a później było właściwe leczenie. I dwoma rękami podpisuję się za tym, by właśnie wprowadzono ten wielogenowy test, dwudziestojednogenowy test do leczenia pacjentów onkologicznych. To przede wszystkim jest to korzyść dla pacjenta, bo to jest podstawa, ale także korzyść dla systemu, bo być może nie-, wszyscy nie będą musieli przechodzić przez chemioterapię. A wiemy, że każde leczenie, czy to jest chemioterapia, czy radioterapia, czy inne leczenie, są też koszty. Więc wydaje mi się, że wprowadzenie testów wielogenowych jest bardzo dobrym rozwiązaniem.